Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, woła Leszek, turysta w Beskidzie Małym.
Leszko turysto, Leszku turysto, odbieram cię w Krzeszowie.
Cześć Łukasz, cześć. Fajnie, że cię słyszę. No jestem takim na porannym truchcie, ale nie ma, nie ma widoków, dalej pogoda pod mgłą.
Leszku, odbieram cię w szumach, coś tak zanika, zanika.
No rozumiem, ja się przemieszczam, ja jestem na szlaku.
O, jesteś niezwyciężony, podziwiam, naprawdę.
A powiedz mi, u ciebie widoczność jest? Bo na mojej tutaj wysokości to jest tak na do stu metrów i koniec.
U mnie podobnie, podobnie nawet z okna mojej żurawnicy nie widzę, także jest mgła.
Okej. O Roger, zrozumiałem. A jest trochę coś śniegu? Bo tutaj tylko przybieliło, ale wszystko jest oszronione. Wszystko. Przez tą mgłę, która potem zamarzła, wszystko jest na biało.
Dokładnie, dokładnie, u mnie tak, taka sama aura, minus osiem było rano, e, no i jest przybielone, ale śniegu jako tako nie ma.
No dobrze. Ja potem będę gdzieś aktywował jakiś szczyt. Póki co ja tylko taki, wiesz, spacer. Pozdrawiam w takim razie, Łukasz, i pozdrawiam i do usłyszenia. Do następnej łączności.
Pozdrawiam, udanej wycieczki, będę tutaj na nasłuchu.